Dzień dobry, witajcie. Co roku wybieram najgorsze linie w World of Warships. Dziś rok, w zasadzie nowy rok, zaczniemy od materiału polecanych linii na ten rok 2024. Czyli wybrałem je w sumie pod względem przyjemności gry, przyjemności ekspienia, przydatności do misji, przydatności na rankedach, na randomach i ogólnie na wszystkich trybach. Takie powiedzmy uniwersalne linie, które pomogą Wam szybko zrobić misję, dobrze się pobawić, a przy okazji coś tam wygrać na rankedzie, więc tutaj co po niektóre wybory mogą się co po niektórym lekko nie spodobać, ale jeżeli jesteście nowym graczem i dopiero zaczynacie i nie wiecie z czego, jakby czego zacząć i co tam robić, no to myślę, że ten materiał Wam pomoże, bo przy każdej linii postaram się krótko scharakteryzować, powiedzieć co nieco o danej linii, pokazać oczywiście kapitana gdzieś tam na dziesiątkę oraz moduły, więc myślę, że ten materiał raczej początkującym, tudzież wybrednym graczom, albo tym, którzy nie wiedzą, co zdecydować, co robić dalej, a może się przydać w tym nowym roku, myślę, że pomoże. Wybrałem je pod takim kątem, jak wspomniałem, gdzieś tam takiej przydatności. No i jeszcze jedna ważna informacja, że tutaj będą tylko pancerniki, krążowniki oraz niszczyciele, bo w lotniskowcach gdzieś tam nie mam ostatnio czasu, ale próbuję co nieco zacząć ogarniać, ale to są jeszcze tuptanie, skupiłem się bardziej na podwodniakach i ogólnie możecie się spodziewać niedługo materiałów o podwodniakach, bo gdzieś tam sobie pływam po cichu, nie pokazując się za winkla i powiedzmy gdzieś tam materiały o podwodniakach zaczną się niebawem pokazywać, bo trzeba uzupełniać, że tak powiem, tego brakuje na kanale. W każdym razie wybrałem po dwie linie z pancerników, dwie linie krążowników i dwie linie niszczycieli. Od nich sobie zaraz zaczniemy. Omówię każdą z linii tak pokrótce. No i co? To by było tyle słowem wstępu. Zacznijmy od tych niszczycieli. Do wyboru aktualnie linii mamy 12 i pierwszym moim wyborem jest linia do Hallanda. Bardzo przyjemna, nie jest zbyt łatwa w grze, ze względu na to, że nie posiada dymu, ale przydaje się m.in. do misji na torpedy, na zestrzelenia samolotów, zwłaszcza te wyższe tiery, od ósemki się zaczyna już całkiem ciekawa pelota, dziewiątka już jest całkiem konkretna, dziesiątka, czyli Halland, to już sprząta samoloty całkiem nieźle. Do tego piękne, piękne, szybkie torpedy, możemy je puszczać praktycznie co chwilę, dlatego misja na torpedy jak najbardziej, a jak ktoś zaszaleje, to nawet trochę baretek idzie działami zrobić, bo czemuż by nie. Do tego przydaje się tutaj Świrski, czyli nasz kapitan, który ma też swoje perki do torped. Kapitan w sumie jak na razie prezentuje się następująco, można by to ewentualnie brakować będzie jeszcze 3 punktów, więc ewentualnie tutaj polecam nadzorcy, żeby mieć jeszcze dodatkową naprawkę, dobałkę i ewentualnie pelotkę, a tak to mocno torpedowo i to samo też jest w wyposażeniu. Jeżeli chodzi o całą linię, no to na początku jest trochę kulawo, tu się przyznaję, że w sumie te trójka, czwórka, gdzieś tam do tej piątki jest ciężko się dostosować. Na szóstce i siódemce się zaczyna ciekawa zabawa, na szóstce jeszcze trochę więcej strzelamy niż torpedujemy, siódemka już torpedowanko mocno, ósemka, dziewiątka to już jest takie mocne, mocne, mocne przyklepnięcie torped i w zasadzie zostawiacie działa same sobie, gdzieś tam jak tam coś wyskoczy na blisko, ewentualnie coś do dobicia, to dopiero wtedy, ale raczej skupiamy się głównie na torpedowaniu, na tych pięknych, szybkich torpedach.
które no, mają swoje plusy, są szybko, fajnie do celu docierają. Minus jest taki, że wystarczy lekka korekta przeciwnika i już one tak szybko, znaczy tak dokładnie nie trafią. No i oczywiście alfa, czyli obrażenia maksymalne tych torped też szału jakiegoś wielkiego nie robią, bo na 10 tierze jest to 10 tysięcy, biorąc pod uwagę bąbel przeciwtorpedowy i tak dalej, to nie jest najlepsza torpeda pod względem obrażeń, ale pod względem robienia misji, przyjemności z gry i tak dalej, jest to jeden z fajniejszych niszczycieli, zwłaszcza że ta mocna pelota, jeszcze jak ją połączymy z innym okrętem, to ta przeciwlotnicza potrafi fajną robotę i fajnie się nim nabija baretki, między innymi właśnie do misji. Całkiem przyjemny do gry na rankedach, na randomach, gdzie pojawi nam się trochę ciepłych, wielkich pancerników, to pakujemy w nich torpedy, a jak coś tam jest do dobicia, to oczywiście też staram się gdzieś tam postrzelać, więc jest to jedna z przyjemniejszych obecnie linii niszczycieli. No tutaj można powiedzieć też co nieco o Yuyangu, jeżeli chodzi o niszczyciele torpedowe, bo po buffach jest całkiem przyjemny. No oczywiście nie mogę wspomnieć o Shimie. Mała korekta linii jest 13, bo Shima mi gdzieś uciekła w moim filtrowaniu. No oczywiście o Shimie, jeżeli chodzi torpedowo, też trzeba wspomnieć, chociaż moim zdaniem Shima uderza raz, a mocno, a Halland podgryza i robi to częściej, dlatego też między innymi baretki na torpedy trochę lepiej się robi Hallandem, jeżeli Shimakazą, ale jeżeli na przykład będzie obrażenia z torped, no to wtedy lepszym pomysłem jest Shimakaze. Tutaj jakby oddaję szacunek Shimie, ale ja osobiście o wiele jakby przyjemniej i lepiej pływa mi się Hallandem, niżeli taką Shimą, więc sam osobiście bardziej polecam zrobić sobie Hallanda, jeżeli ktoś jeszcze nie ma, robić to misję i torpedować, torpedować, jeszcze raz torpedować. Drugą polecaną linią niszczycieli jest linia do Klebera i tutaj myślę, że co po niektórzy mogą się ze mną nie zgodzić, bo ale jak? Dwie linie polecane dla początkujących bez dymu. No właśnie dlatego wspomniałem na początku materiału, pod jakimi kryteriami wybierałem te linie. Przyjemność gry, misje i tak dalej, i tak dalej. I Kleber, linia do Klebera jest naprawdę bardzo przyjemna w grze. Trzeba się jej nauczyć, trzeba trochę poogarniać już niszczyciele, to prawda, ale to nie jest materiał o tym, co robić na początek, tylko co robić w tym roku, żeby się dobrze bawić. To tylko tak chciałbym słowem wstępu wspomnieć. I na Kleberze, linii do Klebera można się bawić naprawdę świetnie. Francuska saturacja, jeżeli nie wiesz, co to jest saturacja, odsyłam do materiału, pozwala tutaj całkiem, całkiem się nieźle pobawić. Ja mam Klebera zrobionego mocno pod DPM, bez zasięgu. Tu w sobie mamy, można sobie gdzieś tam zaszaleć i wziąć sobie ewentualnie zasięg, jeżeli ktoś woli popływać troszkę dalej, ale ja go mam full pod DPM zrobionego, tak żeby jak już coś spotkam na bliskim dystansie, to żeby pakować. No i w sumie używam go tutaj właśnie bliski do walki na bliskim dystansie, mocne hapeki, oczywiście nieustraszony awanturnik, wszystko co można być pod DPM. Tu też ewentualnie, jeżeli nie chcecie zmieniać modułu, to można zrezygnować sobie ewentualnie ze specjalisty baterii głównej i do tego nasmarowanych trybów i wziąć sobie zasięg ewentualnie tutaj. Jeżeli nie chcecie brać na module, to taka mała różnica i wtedy ciut więcej tego zasięgu jest, można sobie się gdzieś tam pobawić na dalszej zabawie, popalić pancerniki i tak dalej. Jeżeli chodzi o linię, to te niskie tiery jest trochę zabawy. Jaguar, Gepard to całkiem fajna zabawa na piątym i szóstym tierze. Ja osobiście wspominam je bardzo, bardzo dobrze. Fajnie się tutaj bawi z pancernikami, gdzieś właśnie obijając je powiedzmy po twarzy. Siódemka nim nie podpadła, jest to taki przeskok, który trzeba przeżyć, a naprawdę zabawa zaczyna się od Fantastica na ósmym tierze i jeżeli gracie tą linią, to tak właśnie siódemka, ósemka to jest test, czy ta linia wam podpasuje. Jeżeli wam nie podpasuje, to raczej sobie odpuśćcie i wtedy można by się zainteresować na przykład linią do Delnego, jeżeli chodzi o działa, bo tutaj tą linią bardzo, bardzo się dobrze nabija baretki właśnie na artylerii głównej, gdzie wiecie, wszelkiego rodzaju podpalenia, trafienia główną i tak dalej, i tak dalej. No tak jak w sumie właśnie mówię, mniej więcej dobrym pomysłem, jeżeli nie pasuje wam Kleber, to jest Delny tudzież Harugumo. Jeżeli Kleber wam nie podpasuje, to jest taka alternatywa. No, jeżeli chodzi o uniwersalne niszczyciele, o których też słowem, że tak pomnę, Daring i Gearing, to też są przyjemne linie i one zarówno torpedy, jak i działa, ale jeżeli tak jak tutaj w tym momencie alternatywą dla Hallanda jest bardzo przyjemnym Kleber i jeżeli nie podchodzi wam zabawa bez dymu, to całkiem fajną alternatywą jest linia do Gdańska. To jest bardzo ważne, bo tutaj w razie czego mamy dym, mamy radar. Co prawda nie mamy tej saturacji, która czasami potrafi nam uratować tyłek, a nawet nie czasami, tylko bardzo często, ale jednak gdzieś tam ewentualnie mamy dym, który nas uratuje, a Gdańskiem też gra się bardzo przyjemnie, a to jest praktycznie Gdańsk to Mogador, a tu mamy Klebera, a Mogador jest tier niżej na dziewiątej. Mogador jest całkiem, całkiem fajnym niszczycielem, w sumie jedna z lepszych dziewiątek, więc sam osobiście mocno polecam tą linię. Fajna, przyjemna zabawa, zarówno na rankedy, zarówno na randomy, gdzie na randomach możecie sobie trochę wyżyłować ten zasięg i palić pancerniki i wkurzać je do tego dopałka. No a jak Kleber spotka gdzieś jakiegoś fajnego niszczyciel, to też potrafi sobie z nim poradzić, a nawet powiedziałbym rzecz, że potrafi go zmielić, jeżeli już ogarniecie francuskie niszczyciele, ale raczej staramy się gdzieś tam trochę dalej stać ze względu na ten camo. I tak jak wspomniałem, to nie jest to dobry pomysł na początkujących, ale do przyjemnej zabawy jak najbardziej. Przechodzimy do krążowników i okrętu, którego nie mogło zabraknąć na tym zestawieniu, czyli Pietropawłowsk, jeden z najmocniejszych krążowników w grze, bardzo przyjemny na rankedy, w zasadzie on jest wszędzie przyjemny, potężny pancerz, przyjemne działa, do tego radar, więc gdzieś tam w międzyczasie lekkie nerfy dostał, ale dalej jest bardzo konkretnym krążownikiem, bardzo przyjemny do nabijania baretek, między innymi na potencjale na krążownikach gdzieś tam w stoczni, do nabijania cytadel, no i gdzieś tam jak jeszcze coś tam nadejdzie, no to oczywiście pakujemy, pakujemy, jeszcze raz pakujemy w przeciwnika. Okręt bardzo konkretny, tutaj w tym przypadku tylko jeden problem jest taki, że na początku musimy się pomęczyć z lekkimi krążownikami do 7 tieru, gdzie między innymi Budionny, Szczors to są fajne krążowniki, tylko że no są to dalej krążowniki lekkie, więc za bardzo nie pozwala to zaszaleć, jeżeli chodzi o opancerzenie. No piątka jest ok, O reszcie przejść i zapomnieć. Ósemka jest dużym problemem po drodze. Nie znam osoby, która by chwaliła Tallina. Ewentualnie, no naprawdę Tallinn jest naprawdę mega słabą ósemką. Ryga od Rygi zaczyna się ciekawie. Ryga porządna dziewiątka, no i Pietro to już jest po prostu potęga. A o Noworosyjsku zapomnijcie. W zasadzie to jest w zasadzie Ryga podniesiona parę metrów, parę parametrów wyżej i nie ten. Ale Pietro wart jest tego grindu i przemęczenia się Stalinem. Pietro jest bardzo polecanym krążownikiem i tutaj można też sporo misji porobić, dobrze się pobawić na rankedach oraz randomach, a w zasadzie na rankedach być bardzo groźnym przeciwnikiem, zwłaszcza jeżeli sobie wrzucicie jeszcze Kuzniecowa. Tak się prezentują moduły, do tego polecam pływać na hydro, oczywiście mamy radar, mamy naprawkę, no i w połączeniu z Kuzniecowem, który przedłuża jego przeżywalność, zdecydowanie gramy tutaj tylko apeki, apeki, no chyba że coś nam pokaże ewentualnie front tylko, no to gdzieś tam na pancerniki używamy sobie haeków, ale główną amunicją jest oczywiście apek, który potrafi zrobić naprawdę fajną robotę, 220 na krążowniki, jak tylko coś pokaże burtę i to nie tylko krążowniki, to zdecydowanie polecam przełączyć się na apeki, wtedy bywa całkiem niezła zabawa. I naprawdę Pietro na 2024 dalej zostanie, nic nie wiadomo, jeżeli chodzi o buffy, nerfy, jak na razie nic nie zostało zapowiedziane, więc korzystać, grać, naprawdę bardzo przyjemny i konkretny krążownik. No i przyznam się szczerze, jeżeli chodzi o drugi wybór, to miałem mały problem. Moim osobistym wyborem jest właśnie Des Moines, czyli amerykański ciężki krążownik, bo nim też się gra mega przyjemnie, tylko że trochę trudniej, bo tutaj już nie mamy tyle pancerza, tyle fajnego pancerza co na Pietro. Jest on wyższy i burta no zbiera niestety, nie oszukujmy się, ale mamy naprawdę konkretny, jeden z lepszych DPM-ów w grze, 200 trójki, które potrafią robić super robotę i nabijanie właśnie wam chociażby baretek do misji jest piekielnie, piekielnie satysfakcjonujące, zwłaszcza jak tylko pancerz gdzieś na 10-12 km pokaże nam burtę, ładujemy apeki, pyk salwa za 4, pyk salwa za 6 i Micha się cieszy, więc robi się naprawdę fajnie, przyjemnie. Sama linia też jest całkiem przyjemna. Ja osobiście bardzo dobrze wspominam Buffalo, wiele osób go sobie zostawiło na rankedy. Baltimore jest takim testem, można powiedzieć, że jeżeli na Baltimore wam średnio będzie szło, no to wyżej może być jeszcze gorzej. Pensacola jest testem wytrzymałości waszej, jest to pływająca cytadela, chociaż i tak po buffach do pancerzenia nie jest wcale tak źle. Nowy Orlean to taka mała ciekawostka, kiedyś był ósemką, teraz jest siódemką, jest całkiem, całkiem przyjemny i Baltimore wyżej jest już fajnie. Omaha, kiedyś najbardziej OP krążownik na piątym tierze, też taka ciekawostka z historii WoWsa. No i niżej, no to wiecie, przejść i zapomnieć w zasadzie. Buffalo fajne, przyjemne, dobre kąty, a w porównaniu do Seattle'a to jest po prostu koks, że tak powiem, nad koksy, jeżeli chodzi o krążowniki 9 tieru amerykańskie, drzewkowe, to Wysuwa się bardzo mocno na prowadzenie. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to ja na ostatnim slocie mam legendarkę. Jeżeli nie macie legendarki, no to polecam albo zasięg, jeżeli gracie coś, chcecie tym grać ciut dalej, co w sumie w obecnym WoWsie jest dobrym pomysłem, a jeżeli gracie blisko, no to oczywiście zwiększenie DPM-u, no to czyli przeładowanie baterii głównej, no i legendarka na Desia bardzo się przydaje, jak najbardziej, jeżeli planujecie, to warto w nią zainwestować. Kapitana, jak widzicie, nie mam zbyt pełnego, jeżeli chodzi o <laughs> amerykańskie szalenie, gdzieś tam wydłużyłbym sobie gdzieś tam ten radar, albo ewentualnie bardziej tak, o coś takiego, 3 punkty, czyli zostaje nam jeszcze jeden, to można o coś takiego ostatecznie na moim desie będzie wyglądać kapitan. To jak nas dociskają, to żeby jeszcze ten DPM przyspieszyć, no i obrót wież, bo niestety tutaj jakoś szybko, szybko te wieże się nie kręcą. Bardzo fajnym pomysłem jest wrzucenie tutaj Halseya, jeżeli macie, na desa też się przyda. No i cóż, jeżeli chodzi o amerykańskie ciężkie krążowniki, to wyspa jest waszym przyjacielem. Ustawiacie się przy wyspie i przy pomocy legendarki przód, tył, przód, tył, kombinujecie i wkurzacie przeciwnika. Ta legendarka nie jest tak mocna jak kiedyś, ale dalej potrafi szarpnąć tym okrętem i wyminąć salwę. No i przede wszystkim tutaj te 200 trójki robią konkretną robotę. Największym problemem tego krążownika i całej linii to jest opancerzenie. Raczej nie starajcie się nie pokazywać za bardzo przed twarzą przeciwnikowi, bo te opancerzenie tutaj naprawdę te 25 mm, przepraszam, 27 plus 30 tu, no to niestety zbieramy tutaj w ten dziób dosyć mocno, jeżeli chodzi o pancerniki. I jeżeli przeciwnik wie o waszym DPM-ie, to jesteście brani jako pierwsi na cel, bo pozostawiony des samemu sobie potrafi zrobić w bardzo krótkim tempie ogromne ilości obrażeń, więc jest to naprawdę groźny przeciwnik. I dlatego też między innymi wybrałem go jako drugą linię krążowników, nie na przykład Hindenburga, który powiedzmy też potrafi co nieco zdziałać jak najbardziej. Jest to bardziej polecany początkującym graczom, ale w tym materiale nie rozmawiamy o liniach na początek, więc Hindenburg byłby fajnym pomysłem, żeby zastąpić tutaj Desa gdzieś tam do wyboru z tych dwóch powiedzmy linii do tego materiału, ale spokojnie jakiś tam ranking linii też gdzieś planuję. W sumie podzielić to pewnie na klasy, bo w jednym materiale, gdybym ja robił jeden materiał o wszystkich liniach, no to byłby problem, bo bym tego wszystkiego nie zmieścił. Także jeżeli chodzi o krążowniki, na 2024 linia do Pietro oraz linia do Des Moinesa. Przechodzimy do pancerników. Ech, pancerniki. Tutaj też miałem spory problem z wyborem, ale pierwszą linią, którą wybrałem, było Yamato, dlatego że jest to naprawdę przyjemna linia do zagrania i w sumie od tego zacznę, od omówienia linii. Kongo, znaczy Miyogi jest naprawdę bieda, zapomnijcie, przejdźcie i zapomnijcie. Kongo już bywa przyjemnie, szybki Przyjemny, dosyć spory zasięg, jeżeli chodzi o możliwości. Fuso jest fajny, Nagato jest spoko, czasami bywa kapryśny, bo to są 410 na 7 tierze, więc raz salwa wejdzie, raz nie wejdzie. Amagi jest fajnym koncentnikiem, takim, wiecie, dopływania trochę dalej, ze względu na bąbel przeciwtorpedowy czasami potrafi uratować tyłek, ale nie zawsze. Do tego przyjemne 5 podwójnych 410. Izumo po buffach jest naprawdę spoko. Jeżeli dawno graliście Izumo, to kiedyś Izumo było naprawdę bieda pancernikiem, naprawdę się źle grało. Po buffach jest naprawdę całkiem przyjemny. No i Yamato razem z legendarką, i tu też polecam kupić sobie legendarkę, potrafi zrobić, ucieszyć, naprawdę bardzo mocno ucieszyć, gdy robi się konkretna bitwę. Chociażby niedawno udało mi się zrobić na Yamato rekord i nie powiem, mogło to mieć pewien wpływ z wyborem tej linii do tego materiału. Jeżeli chodzi o wyposażenie, właśnie prezentuje się następująco. Na ostatnim slocie mam legendarkę. Jeżeli nie macie legendarki, to polecam modyfikację głównej baterii, żeby zwiększyć DPM. Tutaj legendarka zmniejsza rozrzut i niestety też zwiększa obrót wież, ale ten rozrzut tutaj robi, te minus 7% robi tutaj naprawdę niezłą robotę, bo Yamato wtedy jest sporo, sporo celniejszy. Kapitan bardzo mocno przeżywalnościowy, do tego perk na obrót. Na Yamato nawet te 20% jakiejś dużej różnicy nie robi, ale jednak gdzieś tam te wieże ciut szybciej się kręcą, jakby nam coś gdzieś wyskoczyło sporo wcześniej. Tu, jak już mówiłem wcześniej, ciekawostki historyczne, tak i teraz linia do Yamato kiedyś miała na dodatkowej apeki, tak jak teraz wszystkie okręty mają hajki na dodatkowej, a w sumie nie wszystkie, są też sapy. Tak kiedyś linia do Yamato miała apeki i to, co te apeki robiły z lekkimi krążownikami, to była masakra. One naprawdę masakrowały okręty i gdzieś tam później zostało to zamienione. No i to tyle, jeżeli chodzi o ich historię. Jako jeden z dwóch wyborów do tego zestawienia wybrałem go ze względu na to, że ma dosyć spore możliwości, jeżeli chodzi o cytadelowanie. I w sumie przeżywalność też nie jest wcale taka zła, chociaż mój drugi wybór bardziej się nadaje do robienia potencjalnych, gdzieś tam wytrzymywania jak najdłużej i kasowania okrętów. Tutaj Yamato raczej staram się stać troszkę dalej, czyli skasowanie fragów, robienie dewastujących i oczywiście gdzieś tam te cytadele wchodzą, jak najbardziej te 460 potrafią zrobić niezłą robotę, zwłaszcza z tą legendarką jest całkiem przyjemnie. Zasięgu nam wystarczy z każdej strony. A w sumie linia do Yamato też, przez co po niektórych też jest polecana na początek. Ja osobiście się z tym nie zgodzę, są lepsze linie na początek, ale sama linia w sobie jest bardzo, bardzo przyjemna i przydaje się w sumie do wszystkich trybów. Yamato widać zarówno na rankedach, zarówno na randomach, więc czemuż by nie. No i przede wszystkim historyczny okręt, jakby nie patrzeć, wygląda świetnie. I dlatego linią się też całkiem przyjemnie XP. No i mój drugi wybór to Kremlin. Myślę, że jak wspominałem przy Yamato o potencjale na robienie, na zbieranie na siebie gruzu, to myślę, że co po niektórzy pomyśleli od razu o Kremlinie. I tak, to jest bardzo dobry okręt do robienia potencjalnych, w zasadzie cała linia jest bardzo mocna w tym przypadku. I w sumie od tej linii sobie zaczniemy. Jeżeli chodzi o Piotera, to tutaj z tym potencjalnym jest średnio, jeżeli Piotera i Izmaiła. Co ciekawe, Piotr ma w jednym miejscu taki kawałek pancerza od góry, że można mu haekiem niskokalibrowym cytadelę wrzucić. To też taka ciekawostka. Izmaił nie pokazujemy burty, ale to jest taki pływający shotgun. Sinop jest jednym z najbardziej OP okrętów na 7. tierze. Co ciekawe, nie podpasował każdemu. Władek jest całkiem spoko ósemką, przyjemny pancerz, do tego niezłe działa. Sojuz. I tutaj też można by się zatrzymać na chwilę, bo nie wszyscy go lubią. Jest, no ja osobiście też średnio za nim przepadam. Bardzo mocno opancerzenie, działa średnie, ale potrafi wytrzymać naprawdę dużo. No i zabawa zaczyna się na Kremlinie, gdzie mamy 457 do zabawy i kasowania przeciwników, a przy okazji niezły pancerz i robienie potencjalnych. Jeżeli chodzi o tą linię, jedna bardzo mała uwaga, nie pokazujcie burty. Pod żadnym pozorem tutaj w te pancerniki wchodzi w burtę w zasadzie Władek, Sojuz, Kremlin, to wszystko potrafi na wyższych kalibrach, a w zasadzie nawet tych średnich kalibrach tutaj wziąć burtę, zwłaszcza na bliższym dystansie, więc naprawdę nie używacie tej trzeciej wieży, staracie się strzelać tylko frontu i postawiać frontem do przeciwnika, chyba że się nikt wami nie interesuje, to dopiero wtedy używacie trzeciej wieży i gdzieś tam frontem do przeciwnika, nabijanie potencjalnych, przy okazji gdzieś tam te działa też potrafią zrobić jakąś cytę i jest całkiem, całkiem fajnie. Jeżeli na przykład macie na pancernikach do zrobienia baretki na trafienia, niegłupim pomysłem byłby Conqueror na przykład, czy Montana. Jeżeli chodzi o baretki na trafienia, Conqueror, Montana, bardzo fajny pomysł, bo to są dobre działa, dużo dział, więc baretki na trafienia badają szybko, ewentualnie ogólnie baretki na trafienie głową i dodatkowo, no to oczywiście Schlieffen, tudzież ewentualnie Preußen, bo to są króle dodatkowe i obecnie na 10. tierze, więc też fajnie gdzieś tam szaleją, jeżeli chodzi o same linie drzewkowe. A tak Kremlin jest fajną, przyjemną linią, dobrą na wszystkie tryby, w zasadzie no rankedy oraz randomy, nabijanie misji też idzie tym całkiem przyjemnie. Kremlin w zasadzie, jeżeli chodzi o Uszakowa, czyli super okręt w tej linii, to się nadaje jeszcze bardziej, bo on jest jeszcze bardziej opancerzony, ale niestety tam trzeba dużo cierpliwości do dział. I tutaj też wspomnę, że cierpliwość do dział się na tej linii przyda, bo ona jakby na bliskim dystansie sprawdzają się te działa naprawdę dobrze, ale niestety im dalej, tym jest gorzej i to jest odczuwalne, więc nie są to okręty do super snajpy, są to właśnie odwrotnie do Yamato. Yamato stanie, linia do Yamato stanie gdzieś tam dalej, z drugiej linii, a Kremlin, linia do Kremlina stanie na pierwszej linii i kasowanie tego, co wam podpłynie i branie na siebie gruzu, tak jak wspomniałem wcześniej.
Jeżeli chodzi o moduły na Kremlina, prezentują się następująco. Tutaj też, podobnie jak na Pietro, sprawdzi się Kuzniecow, który zwiększa przeżywalność. Tak się prezentuje obecnie i tu będzie jeszcze adrenalinka, czyli bardzo podobny do Yamato, tylko w tym przypadku mamy wzmożoną gotowość grupy naprawczej, która zmniejsza nam przeładowanie, gdy skasujemy trochę więcej potencjalnych, a że ja wykorzystuję ten pancernik głównie do robienia potencjalnych, nie znikam, tylko robię masakryczne potencjalne, to tutaj wzmożona gotowość grupy naprawczej jak najbardziej się przyda, no i adrenalinka, żeby też wzmocnić możliwości tego okrętu. No cóż, to jest moje 6 linii z tych trzech klas, czyli Halland, Kleber, Pietro, Des Moines i Yamato oraz Kremlin, polecanych linii na ten rok. Niestety w tym momencie nie wiem, jakie będą przyszłe linie. Znaczy, no wiem, że zaraz będą linie do linii lotniskowców amerykańskich, gdzieś tam w tle majaczy linia amerykańskich podwodniaków, a dalej jeszcze nic nie wiadomo, więc w tym momencie na początku 2024 roku polecam Wam te linie. Powiedziałem dlaczego, czyli ze względu na to, że przydadzą się praktycznie do wszystkiego, są mocno uniwersalne. Nie wszystkie linie nadają się dla graczy początkujących, ale to odsyłam do materiału oddzielnego, którą linię wybrać na początek. Swoją drogą tamten materiał jest z 2022 roku i on pewnie jakoś niedługo też zostanie zaktualizowany, bo to już przeszło prawie 2 lata, jak minęło od publikacji tamtego materiału. Więc dzięki pięknie za obejrzenie tego materiału i jak zawsze zapraszam na inne.